Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj jest niezwykły dzień, ponieważ po raz pierwszy będę łowił ryby z pontonu. Jak widzicie, jestem na pontonie, na tym leśnym stawie, tym, na którym łowiłem w zeszłym roku spore okonie i złowiłem życiówkę szczupaka. Będę tu dzisiaj łowił na spławik i na spinning, więc może być ciekawie. E, nastawiam się na wzdręgę i okonia. Co wpadnie? No to zobaczymy. Tutaj już mam wędki rozłożone, więc zaraz zakładamy przynętę, zarzucamy i łowimy. Ogólnie to będę dzisiaj łowił na dwie wędki, czyli na moją ulubioną metr osiemdziesiąt na spławik, klasyczna żyłeczka i klasyczny zestaw spławikowy na końcu. Spławik to chyba dwa gramy albo półtorej. No i jeśli chodzi o spinning, to moja ulubiona wędka na spinning, taka okoniowo-szczupakowa. Nie jest to mocny kij ani jakiś lekki. Na przynęcie taki Keitech jednocalowy, kołowrotek Mistral Ewy Iro. Nie wiem, jak to się czyta. Plecioneczka taka do szesnastu kilo. Wędka Abu Garcia. Taki zestawik. No więc, więc tak się prezentują moje zestawy. Generalnie to już trochę łowiłem na spinning dzisiaj. Miałem troszkę brań, nawet jednego szczupaka. E, wtedy, kiedy pompowałem sobie ponton, to po prostu sobie rzucałem na tego kejteszka i trochę tych brań było. Z pięć okoni ma-, miałem na kiju i jednego szczupaka. Okazało się, że miałem bardzo tępy hak. Szkoda, że się dopiero e, zorientowałem e, po tych wszystkich braniach. Ale no, teraz mam już e, normalny, ostry, więc co? No to łowimy. Myślę, że zacznę od e, spławika. Myślę, że sporo ryb się złapie i myślę, że dosyć szybko, ponieważ jestem w dosyć ciekawym miejscu. Tutaj są takie gałęzie e, i cały czas widzę tutaj co chwilę spław wzdręgi. To jest ewidentnie wzdręga. I jeszcze jak byłem na brzegu, to z tamtej strony podszedłem i widziałem tutaj ławicę wzdręgi, więc może być naprawdę ciekawie. Jeśli chodzi o przynętę, no to chyba klasycznie, jak na ten staw, czyli po prostu kukurydza z puszki i to powinno w zupełności nam na dzisiaj wystarczyć. Słuchajcie, jest pierwsza ryba na spławik z pontonu i jest to, tak jak myślałem, niewielka wzdrążka, taka złota rybka. Gdzieś tu mam odhaczacz. Okej.
Od razu ją wyhaczamy i łowimy dalej. Ok, więc na haczyk numer dziesięć ląduje jakaś taka nieduża kukurydza i zarzucamy. Zarzucamy o tam. I czekamy na rybkę. O, branie od razu. <laughs> O kurde, ale jaja. Nie ma ryby. <laughs> Co jest? I jest kolejna rybka. Kolejna wzdrążka. I znowu niestety malutka, ale jest. I łowimy dalej. I rzucamy dalej w to samo miejsce. O tam. Jeżeli tu w końcu przestanie brać, albo będą brały ciągle jakieś malutkie sztuki, to myślę, że popłyniemy gdzieś indziej. Gdzie? To jeszcze pomyślę. Ale dobra, na razie łowimy tu i czekamy na rybkę. W międzyczasie, kiedy spławik jest zarzucony, to sobie porzucam na tego kejtecha za okonkiem. O, tutaj obrzucam tę okolicę i może coś się złowi. O, jest branie i jest ryba. O, spięła się, ale niewielka była. Nic jakiegoś nadzwyczajnego, ale no fajnie, że jakieś tam rybki biorą. Nie są to też jakieś hiper małe wzdręgi, bo naprawdę tu czasami biorą takie po pięć centymetrów. To są nawet spoko. Oczywiście są tu też dużo większe, takie nawet pod trzydzieści. Mikołaj tutaj złowił kilka takich sztuk trzydziestocentymetrowych. Zarzucamy dalej. A teraz może tam? Spróbujmy tam. O, i jest wzdręga i chyba będzie największa, albo mi się wydaje. Chociaż nie, nie, nie będzie największa. A nie, jest! O kurde! A to jest płotka, proszę państwa. I to naprawdę duża płotka. No to życiówka. Co? Okej, nie spodziewałem się, że złowię dzisiaj życiówkę. Nie, to jest na pewno życiówka. Moja życiówka to jest dwadzieścia sześć. Co to jest? trzydzieści to jest minimum. Wiecie co, ja sobie tu przyłożę do wędki i zmierzę w domu kawałek wędki. I tutaj sobie zaznaczę paznokciem. Dobra, wypuszczamy naszą rybkę kochaną. Uciekaj, płoteczko. Zobaczcie, dotąd. Zmierzę w domku. Dobra, rzucamy w to samo miejsce i czekamy na kolejną piękną płotkę. I mamy kolejną rybkę. Tu już widzę wzdrążkę.
Taka wzdrążka. Naprawdę niewielka rybka, ale coś jak najbardziej wpadło. Uciekaj. No to co, rzucamy, rzucamy, rzucamy. I mamy kolejne branie, ale ryby niestety nie ma. A niech będzie już tam. Chociaż nie, tam chyba teraz średnio rybki biorą. Chociaż nie, tu, tu też mam teraz branie. O, jest branie, jest branie. Ale ryby nie ma. No i kolejna rybka. Naprawdę maciupka wzdręga. Najmniejsza dzisiaj. No teraz troszkę gorzej zaczyna brać. Ale ja się nie przenoszę, <laughs> bo może kręci się tu kolejna taka płotka. Albo jeszcze większa. I jest kolejna wzdręga. Naprawdę, naprawdę niewielka. Niech ucieka. Więc kukurydza standardowo na hak. I rzucamy. I kolejna, ta dosyć waleczna. No i większa. O! Ale śliska. No i większa od poprzednich. Chodź tu. I mamy kolejną wzdręgę. Już nawet nie wiem, którą dzisiaj. Ale już trochę ich dzisiaj wpadło. No, teraz trochę w inne miejsce zarzuciłem. O tutaj w te gałęzie. O, jeszcze raz o tutaj. I co, i generalnie przestaję brać. Na to branie czekałem chyba osiemnaście minut. No, dokładnie osiemnaście minut. Więc dosyć długo. Jeśli dalej tak będzie brało, no to po prostu bym popłynął o gdzieś tam, w tamte gałęzie, gdzieś tam wpłynął pontonem, zakotwiczył się, o, branie jest. Mamy kolejną wzdrągę. Tam właśnie gdzieś się zakotwiczyć i, i tam po prostu powędkować. I mamy kolejną sztukę, taką wzdrążkę i łowię dalej. Ogólnie to ryby przestały w tym miejscu brać, więc w sumie ja się będę przenosił gdzieś indziej. Już mam tutaj takie miejsce między gałęziami wypatrzone i tam popłynę.
Tutaj niestety rybki już przestały praktycznie brać. E, jeśli są jakieś brania, to bardzo delikatne. Podejrzewam, że e, te wzdręgi, które wypuściłem, po prostu odprowadziły e, większą ławicę, więc dlatego się będę przenosił gdzieś indziej. E, więc co, w sumie to płynę już w to miejsce, bo nie widzę sensu, żeby łowić w tym miejscu dalej. Więc jestem w nowym miejscu, o tutaj, tak jakby w rogu tego zbiornika, między gałęziami. Tutaj są gałęzie, tam są gałęzie, tu są gałęzie, a tam gdzieś jest pod tamtym drzewem, pod tym drzewem mój spławik. O, tam. E, na razie na niego nic nie bierze, ale poczekamy, zobaczymy. Można jeszcze zarzucić gdzieś tu, tu, o, w tamto miejsce gdzieś można zarzucić. Sporo jest tu miejsc, gdzie można zarzucić, więc e, no, zobaczymy. Myślę, że coś padnie, a jak nie, no to jeszcze parę miejscówek na tym stawie jest. Ogólnie to znowu zmienię miejscówkę i tym razem na taką tutaj miejscóweczkę pod drzewami. I co? I tyle w sumie. I teraz będę łowił tutaj, ponieważ w tamtej miejscówce nie brało nic. Nie było ani jednego brania. Byłem tam około pół godziny, więc postanowiłem, że się przeniosę i zobaczymy. Miałem branie po samym zarzuceniu i widzę, że cały czas coś tam skubie. Dobra, ta miejscówka jest obiecująca, branie po samym zarzucie. No i jest pierwsza ryba. Niewielka, naprawdę niewielka wzdręga, ale wiemy, że na tej miejscówce rybki są, a ja ym, zarzucam dalej. Tylko poprawię kukurydzę. I w to samo miejsce, czyli pod tamte trzcinki. O tam. No niestety ryby już przestały brać. Przepłynąłem już parę kolejnych miejsc i nigdzie nic nie bierze. Nie wiem dlaczego, może dlatego, że zaszło słońce i się zrobił spory wiatr. Nie wiem, po prostu ryby nie biorą. Niestety, więc nie wiem, czy jest sens dalej łowić, ponieważ od godziny nie miałem brania. Więc w sumie to ja już zakończę ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się film spodobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. Koniecznie zasubskrybujcie kanał. Więc do usłyszenia do następnego odcinka i siema!